Czekajcie. Dobra. Dzień dobry. Nagrywamy kolejny najgłupszy odcinek z próby czasowej. Która jest najtrudniejsza, której nienawidzę. Ta próba jest taka wkurzająca, że no będzie dużo rage'ów. No i zacząłem nagrywać co 2 dni. No nie, może co tydzień. Mówią ludzie, nagrywaj. Ale po co? Co, że dostanę jeden sub więcej? No co zrobię 1000 filmów, będę miał 1000 subów, więc ale nikomu się nie chce. Niby tak. Ta próba jest dosyć okej, ale to coś. To jest piekło. Czytajmy opis. Kolejna niezamierzona korzyść z gospodarki opartej na paliwach kopalni. Świetny tor dla zdalnie sterowanych samochodów. Niby takie fajne, a najgorsze co jest w tej grze. Ja nie żartuję. Musimy pojechać autem, nie za szybko, żeby ten live był długi. No, robię ten live, dopóki nie zrobię tej próby, tego czegoś.
What you need, boss? Some wheels?
I to zajmie z 3 godziny, czyli może trochę mniej. No, od razu pierwszy. Pojedźmy. Tym autem.
I'll get there as soon as I can. I'll get back to it then.
Oczywiście strój. Oczywiście musi być. Bądź cicho, lama. Jest jakiś Bob, co ty? Bez maseczki? No. Czy to jest za 13 dolarów? Kolejny bez maseczki.
You need to get out of town. Don't worry, it's not because there's guys in town that want to kill you.
No wiem, muszę próbę czasową robić. Wiem o tym, Lamar. No, muszę ruszyć z miasta. No i Lamar. Kiedyś to zrobię. Lepszy samochód. Łączę, bo zara będą prawa autorskie. Zara kanał powie papa. No, <laughs> Hell Drift to po prostu.
Idziemy. Jeszcze GPS-em. Zrobię to prestiżową wersją, czyli poprzez przewijanie. O, co Geralt, ja mam inną misję. Ważniejszą. Nie wiem, jak to zrobię. Coś zrobię. Czekajcie. No już. Na chwilę nie było widać ekranu. Oczywiście hardkorowa droga. Co mi auto? No po co jakiś Aiden, jakiś król, ej, no właśnie. I co nie, znowu samoloty mi latają w domu, to jest niebezpieczne. To są pewnie widzowie. No, myślę. Kończy się barierki, chcę wyskoczyć. Dam radę, tak. Jedziemy. O. Jest okej. No. Teraz. Pierwszy raz się cieszę, że gram na PS4. Ja sobie wyobrażam, co się teraz dzieje na komputerach. Że no, nie wiem, jak nawet się <laughs> GTA nie można wejść. Podobno. Takie obciążenie, jak za darmo, każdy bliże. Bum, bum. <laughs> To auto zostawię tu. Ciekawe, co się stanie. Tak, ochroniarz, pozwolisz mi zrobić tą próbę czasową. Panie ochroniarzu. Prepare to show. Dobra. Chcesz moją przepustkę? Dziękuję. Co się gapisz? Pomoc. Ostatni taniec.
Robimy to. Jeszcze. Okej. Jestem rozgrzany. No nie jestem w ogóle rozgrzany, ale może no się to uda za pierwszym razem. No nie. Ledwie zrobiłem kamieniołom. Co tu? No już, no super. Muszę najpierw zobaczyć, jak to się jedzie. No i będę się spałnił wszędzie. No i daj mi spokój, Geralt. Teraz nie mam czasu. Dobra. Raz. Tu się jedzie, okej. Tu. Ale ciasno. Co to ma być? Okej, jest okej. No dobra, już nie jest. Co tu są ze skręty? Wiem, dlaczego to jest najgorsza teraz. Że trzeba wszędzie skręcać. Trzeba to na pamięć. Ja w ogóle nie robiłem, to jest mój pierwszy raz, kiedy robię tą próbę. No, super. No, masakra. Jak spędzę to jest cały dzień. No i najtrudniejsze niby, to tam jeszcze będzie tak trudno. Dobrze, że gram przy napadzie na klawiaturze to robił. Okej. Oszczędziłem tu trochę czasu. Okej. Okej. W próbach czasowych czasami nie warto jechać za szybko, bo może wypaść z trasy. Jak będziesz jechał wolniej trochę, to zaoszczędzisz czas. No właśnie. Ten skok jest wkurzający. O, i teraz najtrudniejsza część.
Dobra, jeszcze się nie poddaję, ale to już chyba tego już nie zrobię, jak? Ja nie wierzę. No co? I co? Bym tu szedł, tu szedł, tu. Już koniec. Czyli to trzeba zrobić perfekcyjnie. Ale nie szło tak źle. No na końcu to w ogóle, ale ten koniec uciąć. Tam się utknąłem, ten najtrudniejszy. Jak skakałem. Tak źle wylądowałem. No i co ma zrobić? Co ma zrobić coś jeszcze w tej sytuacji? Nawet auto jest wpłynięte. Trzeba od nowa. Muszę się skupić naprawdę. Jakbym tak gadał, to bym, nie wiem, spędził tydzień. Bym tego nie zrobił. Nigdy. Bym gadał. To będzie takie bez gadania live, ale staram się <laughs> i będę powiedzmy cicho.
No. No nie wierzę. Ja tak dobrze jechałem, tam się wywaliłem. Już koniec. Trzeba robić perfekt. I jeszcze nie może to się tak wolno jechać. No nie rozumiem, jak ja mam to zrobić, co? Cały czas się wywalę. No. Prosto nie mogę jechać. To dobrze tylko działa, że on będzie jechał normalnie, tylko jakieś kilka punktów. Musiałem slalomem jechać. On puścił, to już przed lewo, prawo. Skąd to się wzięło? 14 minut live'a, tak szybko to mija. Ale byłem blisko. No tak średnio blisko, ale... No uda mi się może. Mniej niż godzinę. No co? No. I tutaj byłem tu ustawiony i nie da się skręcić. No nie da się. I ta kamera, patrzcie, jak działa. Że jakbym nie ruszał kamery, ja bym nic nie widział. Tak by mi kamera szła. No. Kolejny. No i może będą się pytania, czy nie mam już czatu po prawej. Jak, no. Typy trolują. Ktoś napisze i co, mnie zmienia. No, czat jest. No. Nic nie szkodzi, że nie ma na ekranie. Czytać wszystko.
Mam plan, żeby wkurzyć każdego z was. No. To będzie samobójstwo. Więc ale pomyślę. Mówię, że nie. To było dobre. Też było dobre. To było tak średnio. Dajesz. Dobra. No jeszcze radio mi puściło. Rozpraszają mi świat. Tak, tak, wszystko mi świat. Chyba to mówiłem. Ale chyba zacznę robić live'y bez zapisów. Żeby ludzie na live'y wchodzili. Że live to prezent. Jak na opowieść wielkanocną. Nieważne. Pozdro, kumat. No tego już nie zrobię. Tej próby teraz. O, o, o. No zamknij się tam w radiu. Jak się da wyskoczyć, to muszę tego. Się zatrzymać, tam da radę coś zrobić. No. Nie wiem, czy powrócić do filmów takich. Co bym nagrywał? <laughs> Clash Royale. Zaraz wsadzę tą elektrownię. Już jestem taki trochę wkurzony. Myślałem, że mam atak na wytwórnię. Bo marnuję 200. No to pewnie, że hajs mi dostaję. Live ma 18 minut już prawie. Nie udało się zapisać gry. Zrobię teraz tą próbę i nie zapiszę gry.
Ja coś zrobię, czego nie powinienem robić. Czyli? No, ale jeszcze dam szansę. Czyli co ja zrobię w tej sytuacji? Boom! Boom! No, nawet nie musisz już skakać. No. Ostatni raz. No, jutro spróbuję. Mam dość. Jedziemy. Tak. Tu trochę stop. Omijać tylko pachołki. Dalej, dalej, o, o. No. Rozsądź to elektrownię. Nie robię. Nie, no. Nie wiem, czy to zrobić. Czy... Dobra, trudno. Nie zrobię tego nigdy. Nie niszczę tą elektrownię. No. To będzie teraz bardzo fajna elektrownia. Wszystkie światło rozbijemy. Co? Niszczalne światło. Zrozumiem auto, przecież teraz pociąg chyba przyjechał. Poszedł. Strażnik. Cicho samochód. Co się stało z autem?
No, odpadło, czyli pociąg. O! Pociąg się zatrzymał. Zatrzymałem pociąg GTA, widzicie? Zatrzymujemy pociąg. Co? Co się gupisz? Jakie on ma szyby ze stali tam. No, papa. Co? Ja wsiadam. Szybko wsiadaj. Ło. Nie, ja zatrzymuję ten pociąg. O. Jedziemy. Zatrzymaj się. O. Zamów, co? No jak on dalej kieruje tym pociągiem? Zrobię.